Derby I N G bez zwycięzcy. Dzisiaj trzy do trzech zakończył się mecz pomiędzy I N G Tech Poland a I N G Bank Śląski. Tutaj kilka słów o tym meczu powie Adam Nowicki, piłkarz I N G Banku Śląskiego. Gratuluję Ci Twojej postawy i postawy Twojego zespołu. Jak to wyglądało Twoimi oczami?
No dzisiaj według mnie trochę słabo zagraliśmy, e, mogło być lepiej. Już ostatni mecz podobnie jak dzisiaj troszkę poniżej oczekiwań. E, była dobra pasa, jakoś przerwaliśmy i wierzymy, że w przyszłym sezonie będzie lepiej.
Dawno nie widziałem meczu, w którym bramkarze mieliby tyle do roboty. Naprawdę co chwilę musieli wyciągać piłkę z nie-, niemożliwej po prostu sytuacji.
No, nasz bramkarz, myślę, dzisiaj zasłużył na e, miano zawodnika kolejki, może nie zawodnika, ale bramkarza na pewno, e, bo tam jakby nie on, no to pewnie przegralibyśmy i to wysoko, e, no ale dzięki niemu udało się zremisować ten mecz.
To jest wasz debiutancki sezon w Sportowej Lidze Firm. Powiedz mi, jak oceniasz właśnie i organizację, i waszą grę, takie oczekiwania versus rzeczywistość?
E, No organizacja, myślę, wszystko ok. Co do naszej gry, no to czasem lepiej, czasem gorzej. E, Czasem udało się wygrać, jak mecz wcale na to nie wskazywał. Czasami e, przegrywaliśmy, mimo że wcale nie graliśmy tak źle, no ale wiadomo, tak bywa.
To był wasz ostatni mecz w tym sezonie. Y, jakie są plany na kolejny sezon? Jakieś konkretne cele sobie stawiacie?
E, No, na pewno chcemy grać dalej. E, Czy się uda awansować? Mamy nadzieję, że tak, e, ale na pewno będzie o to bardzo ciężko. E, Rywale e, też chcą awansować, też chcieli wygrać jak najlepiej i no, wszystko się okaże na boisku.
Jasne, dziękuję ci bardzo za wywiad.